Tak zmieniła się faworytka Gabriela. Jedna opinia przekreśliła jej szansę u rolnika. Rolnik szuka żony zakończył się miesiąc temu. Uczestnicy randkowego show układają sobie życie już bez świateł kamer. Dzięki programowi niektórzy zyskali sporą popularność. Co słychać u Karoliny, kandydatki Gabriela? Gabriel z Rolnik szuka żony 12 zaprosił do swojego gospodarstwa trzy kandydatki: Klaudię, Karolinę i Weronikę. Widzowie najbardziej polubili sympatyczną Klaudię, która niestety odpadła jako pierwsza. Nawet nie miała szansy na randkę i przedstawienie się Gabrielowi. Wszystko przez to, że rolnik po spotkaniu z Karoliną był pewny, że to ona zostanie jego wybranką. Rolnik szuka żony. Jedna opinia przekreśliła jej szansę u rolnika. Tuż przed ogłoszeniem swojej decyzji Gabriel zaprosił bliskich, by poznali jego kandydatki Karolinę i Weronikę. Podczas rozmowy mama Gabriela wspomniała o ślubie. Karolina natychmiast odpowiedziała, że ona ślubu nie chce. To jedno zdanie przekreśliło jej szansę u Gabriela, który bardzo tradycyjnie podchodzi do kwestii rodziny. Uczestnik Rolnik szuka żony natychmiast zmienił zdanie i Karolina musiała pożegnać się z programem. W finale życzyła wiele szczęścia Gabrielowi i Weronice, którą ostatecznie wybrał rolnik. Mówiła, że nie ma żalu, iż odpadła. Karolina układa sobie życie i cieszy się popularnością. Rolnik szuka żony. Ogromna zmiana u Karoliny, kandydatki Gabriela. 22-latka postanowiła o sobie przypomnieć fanom programu, dodając w mediach społecznościowych świąteczną fotkę, na której z trudem można ją rozpoznać. Trzy kadry z młodą kobietą o blond włosach, noszącą różne stylizacje, raz w białej bluzce z delikatnym naszyjnikiem, raz w eleganckiej czerwonej sukience z krzyżykiem na łańcuszku oraz raz w białym topie i ciemnej narzutce, z wyrazistą miną. Karolina, kandydatka Gabriela z Rolnik szuka żony 12 Piotr Matej, TVP Materiały prasowe. Widać, że od czasu finałowego odcinka Karolina schudła. Dodatkowo w eleganckiej czerwonej sukience i z nową fryzurą wygląda zupełnie inaczej niż podczas nagrywania programu na gospodarstwie Gabriela. Na dodatek zdjęcie, które zamieściła w sieci, opatrzone zostało ikoną serca i pierścionka. Może to zapowiedź o wiele większych zmian w życiu Karoliny.